Witajcie, ja jestem Magrat, a to jest Fenyx i dzisiaj razem z Fenyxem udajemy się w kierunku nowej lokacji. Tam na horyzoncie majaczy nam już posąg Hefajstosa, czyli kolejnego boga, którego postaramy się uwolnić z nikczemnych łapsk Tyfona. Natomiast no, czeka nas tam mała przeprawa.
Athena's idea to yoke oxen for plowing served these farms well. The soil was rich, the crops were bountiful.
No okej, Prometeusz, ale coś więcej tutaj? Chyba nie. No tutaj majaczy nam wejście do Tartaru, ale to jeszcze nie teraz. Myślę, że najpierw sobie oswobodzimy wszystkich bogów i dopiero potem udamy się naprzeciw Tyfonowi. Bo jednak bądź co bądź musimy zebrać drużynę <laughs> przed rozpoczęciem.
Savagery,
O nie, znowu.
be gone in flames! Witness my perfection.
O nie, teraz poluje na mnie kolejny upiór Atlanty. Jest to wyjątkowo nie na rękę, ale myślę, że trochę zbaczamy chyba z kursu, więc może wróćmy nie na Tartar, tylko wróćmy trochę na strefę. O nie, jeszcze tu rozpadlina jakaś. O nie, nie. Ale jesteśmy kraina Kowali, czyli już wkroczyliśmy do tej nowej krainy, która nam spowijała mgła. Jeszcze się tylko rozejrzyjmy, czy aby na pewno. Czy nie jesteśmy przypadkiem w Tartarze? Nie, już jesteśmy tutaj właśnie w krainie Kowali, ale bardzo blisko Tartaru, więc trzeba <laughs> uważać. Natomiast biegniemy i wespniemy się na posąg Hefajstosa, rozejrzymy i zobaczymy, może przyjmiemy pierwsze zlecenia odnośnie naszego nowego przyjaciela. Po drodze trochę grzybków musimy zebrać i trochę <laughs> granatów, bo ostatnia potyczka w czeluści Ateny mocno nas tutaj wydrenowała, jeśli chodzi o zapasy tego typu. I no... Aha. O nie. Nowe potworki. Nie no. Uciekamy, Fenyx, uciekamy. <laughs> Jak przystało na bohatera.
Musimy się kiedyś rozprawić z tymi upiorami, bo dopóki one są na planszy, dopóki nie są ich czeluście, <laughs> nie pokonaliśmy ich w ich legowiskach właściwie, no to właśnie będą się działy tego typu akcje, a może niekoniecznie jest to dla nas odpowiednie. Odkryto Bóg Kowali. No dobra.
At the foot of the grand statue was an anvil, itself not a beautiful thing, but the base upon which beautiful things are born.
No dobra. No to spinamy się. Będzie chyba trochę miejsc, żeby móc ewentualnie odpocząć. No, Fenyx, do góry.
And here were Hephaestus' tongs, which he plunged deep into scorching fires and frigid waters.
<laughs> Plunged.
Only in those extremes could his creations be perfected. What?
You know, that's all. <laughs> All the play he's getting, <laughs> because you know, all of him <laughs> in the looks department, because he's...
Are you finished?
Yes. <laughs> Yep.
Wraith and rage had been evaded for now. But Fenyx knew Typhon was only biding his time.
Okej, uspokoiło się. Chociaż no, trzeba przyznać, że wejście na pomnik Boga Kowali w akompaniamencie wyładowań Tartaru.
Finally, after much climbing, Fenyx reached Hephaestus' hammer.
<laughs> Sorry, I'll stop.
Oj, Zeus ma tak niskie poczucie humoru. Ale rozpoznajmy, rozejrzyjmy się.
Ah, the Forge Lands. The many workshops. The soaring peaks.
Are we on a guided tour here or something?
The ancient creations, wasted by Typhon's endless appetite for destruction.
Okej, dobra, to my się teraz jeszcze na chwileczkę rozejrzymy.
Oh.
<laughs>
Someone down there was alive, working, and seemingly happy.
Definitely not Hephaestus, then. That whining, sniveling coward never smiled a day in his life.
Have you listened to a word of this story? Things have changed.
Okej. No ale odsłoniliśmy sobie kolejną krainę, sporą, bardzo sporą krainę. No, będzie tu co zwiedzać i co odkrywać. Tylko może najpierw właśnie, <laughs> zanim sprawdzimy, kto tam się tak naigrywa i naśmiewa, to jeszcze się tutaj na szybko rozejrzę. Pozaznaczam parę różnych rzeczy, które będzie można odkrywać na mapie i widzimy się za chwilkę. Dobra, trochę pozaznaczaliśmy, także idziemy zobaczyć, skąd biorą się te hałasy. Ale najpierw jeszcze sobie tutaj na spokojnie ogarniemy ambrozję, bo z tego, co widziałam, udało mi się na mapie właśnie odkryć. Tu znajduje się jedna ambrozja, a ambrozji nigdy za wiele. No, Fenyx? Dobra, mamy ambrozję i możemy znaleźć tego kogoś, tylko może już spadnijmy sobie na spokojnie i odnajdźmy tego kogoś, kto robi tyle hałasu.
Simply overdue. This face needs a little sunshine.
Do środka?
Okay, and maybe I'll put just a happy little smile there. Good.
What are you doing?
Huh, nothing.
No.
Nothing. Well, something. One thing.
I'm Fenyx. Who? What are you?
Dialogue. With me. Okay, we planned for this, don't freak. Who or what are any of us? We are what we do. I am arting, so I'm some kind of artist. Clearly, you are appreciating that art, so are an appreciator.
I'm a warrior. Or the sibling of a warrior. I'm warrior adjacent. Anyway, I'm here to stop Typhon.
That checks out. You didn't look like much of an appreciator, no offense. But maybe this will change your mind.
<laughs> Okej.
A little box?
What? No, that is so my last place. I signed it, though. You can keep it. No need to thank me.
I can't read this. You're a sculptor. I scaled your statue. You're Hephaestus, right? I'm so excited to meet you in person.
So, not that one. Fine. That's fine. Totally fine. But I have others.
Aha. Esencja. Już?
We need to find your essence so we can defeat Typhon. Do you know where it is?
A to nie była esencja?
No?
<laughs> Okej.
Confusion or rapture? Are you rapt?
This is just my face. How can you art at a time like this? Don't you know what's happening?
I think it's safe to say I do not.
Typhon? Everyone turned to stone? Gods all lost their essences. Evil monsters everywhere. End of the world. You really have no memory whatsoever?
Who needs the past when you can shape the future?
It'd be easier to shape the future with hands. Typhon stole them, I assume. Ripped them from your limbs? Tortured you endlessly? Something?
You really need to sit down with this Typhon guy. Talk it out. And no, my hands had enough of making art and scurried off together.
Okej.
They can't have gone far. And who knows? Maybe if I get them back, they'll jog your memory. Save the applause for when I come back.
I could sculpt a tree with happy little tree friends. Do trees have friends?
Dobra. No to co, to może spróbujmy <laughs> znaleźć ręce. Zobaczymy, gdzie się kryją, bo nie wiem, czy to będą czeluści, czy to będą jakieś inne miejsca. Ale okej, jesteśmy stosunkowo niedaleko. Po drodze mamy lirę, ale na razie sobie ją odpuścimy i będziemy się udawać do tych dwóch punktów. A nie, wyłączyłam sobie zadanie. No brawo ja. Okej. No to biegniemy. Pewnie będziemy musieli tam po tym moście się dostać, <laughs> więc może od razu sobie tutaj skierujmy się lekko do góry, bo wygląda, jakby to miało być po moście właśnie. Ciekawe, kiedy spotkamy jakiegoś niemilca. No, skakuj, Fenyx, skakuj. Jeszcze nie tutaj. O, myślałam, że już tutaj. Poproszę. A tu jeszcze tam. No dobra.
Byłam prawie że pewna, że będzie to <laughs> na szczycie mostu. A tu jakieś skrzynia, to może na razie nie. Spróbujemy odnaleźć jeszcze dzisiaj łapki Hefajstosa. Swoją drogą ciekawe, jak on rzeźbi, jak nie ma łapek.
This place looks like a battlefield. Or a graveyard.
O nie. Skąd wyście się tu chłopaki tak szybko wzięli? Powiedzcie mi. Okej. A, tu jesteście jeszcze, no dobra. A czemu mamy tak mało energii? Wytrzymałości właściwie? No, wskakuj. Okej, mamy już jedną, jeszcze jedna nam została. No chodź tu. Okej, i gdzie mogą się ukrywać łapki? Tutaj na dole coś nam się świeci, zobaczmy. A, jest.
How handy.
Także mamy prawą rękę. Już się bałam, że będzie to w czeluściach, tak jak łzy Afrodyty, każda była w osobnej czeluści, co mocno nam tutaj... O, po co ci to? Co mocno nam tutaj wydłużyło poszukiwania, jeśli chodzi o łzy Afrodyty. Z Ateną poszło stosunkowo szybko. Sama czeluść zajęła długo, ale no to mieliśmy spotkanie z Meduzą, która no wyjątkowo...
The Olympians think a pathetic army of demigods can stop me?
O, ambrozja. To weźmiemy sobie ambrozję jeszcze. No. Weźmiemy sobie jeszcze właśnie ambrozję. I potrzebujemy dalej, prawda? A, byliśmy całkiem blisko, mogliśmy sobie po prostu tylko tu skoczyć. No, skakuj. Gdzie ta rączka? No, już chyba widzę, gdzie będzie rączka.
No, cześć koledzy. Nie widzieliście może gdzieś tutaj rączki?
Oh, look, it's King Alcinous' gold and silver good boys.
Fenyx, coś mi się wydaje, że przyszliśmy na strzelaninę z nożem. No. Chłopaki, trochę tutaj bądźcie. Ej, ej, ej. To nie wolno tak strzelać, my nie mamy. Dobra, jeden już. No. Unik, Fenyx, unik. Okej, mamy drugiego.
You heard.
I gdzieś tu będą... Niżej są rączki? O nie. No nie gadaj. To po cośmy tu wchodzili? Może się troszkę uzdrówmy. A, czyli tutaj były łapki. No okej.
There, near the gates and above the wreckage left in Typhon's wake, Fenyx spied what looked like a working automaton there.
Prometeusz już widzi, my na razie jeszcze nie, ale... Okej. Chyba już wszystko. Tutaj gdzieś? Tak.
Yoink!
Czyli mamy już dwie łapki. Tutaj jest konstelacja, ale może sobie jeszcze wrócimy na tę konstelację. Co sobie otworzyliśmy? Nie wiem. Także wrócimy sobie jeszcze do tę konstelację. Teraz zajmiemy się na razie misjami wprowadzającymi od Hefajstosa. I możemy się do niego wrócić tak szybciutko, czy musimy znowu biec? Musimy pobiec do niego z powrotem. No dobra, będzie motywacja do poznania trochę krainy. Bądź co bądź. No, już widzę kolejne niemilce.
I szybko uciekamy. Może nas nie zobaczy. No chyba faktycznie nie zobaczył. A jednak. Zbyt szybko się ucieszyłam. No, lecimy. Co nas w ogóle ściga? A, cała hałastra. No, biegniemy szybciutko. A dopiero co udało się zbudować jakieś zapasy, a to chyba zaraz trzeba będzie, no dobra. Trochę zużyć, żebyśmy mogli szybciej dobiec. Tutaj mieliśmy sporo grzybów. O, jest. No to się nauczyłam, że każde miejsce, w którym coś znajdujemy, warto jest wyeksplorować i zobaczyć. Aj, mogliśmy się przecież na pomnik przenieść. No matka, no nic. <laughs> No nic nie szkodzi. Będziemy o tym pamiętać następnym razem. Hej, gdzie ty jesteś?
You know what they say? You can't spell paint without pain.
Gdzie jesteś? A, tu jesteś.
Forgetful automaton thing!
Artist words.
That's what I said. Look, I found your hands.
Industrious, Typhon-obsessed appreciator. You are full of surprises.
Hold still while I just...
O, i dostaliśmy błogosławieństwo. No, <laughs> dziękujemy. Ale jakoś to szybko poszło.
Ah. What was that?
No idea.
Still no memory, huh?
No. Well, maybe one. I worked there.
Pearl in rough seas. Forge fires lit. A wise child convinced. A feather's weight of wit. Forge fires lit? Forge fires lit! Your forge is part of the prophecy. It must be the answer. You have to remember. The forge. The glowy blessing thingy that just came out of your hands. You are a god.
Flattery. I think you're great too.
No, an actual god.
<laughs>
Back home, I told dozens of different stories about you.
Okej.
Myths, legends, gods, monsters, all of it. You're Hephaestus, the god of the forge. Remember?
I always thought I was a Jerry.
Paul, maybe.
This isn't working. We have to jog your memory to find your essence. I need you to think. How do we start the forge?
Ventilation shafts channel air to four coal-burning furnaces. A network of canals must feed frigid waters through water wheels to the summit. Central combustion is controlled through two mechanisms in the forge core.
How do you know that?
Know what?
Forget it. Unblock vents, start fires, spin water wheels. Then something about mechanisms. Stay here and make sure those hands don't go anywhere.
Instead of painting on a pot that has fruit in it, what if the painting is a pot with fruit in it?
Jasne, nie ma problemu. <laughs> Okej. No, ciekawy ten Hefestos, ciekawy. Dobra, no to tym uruchomieniem kuźni zajmiemy się w kolejnym odcinku lub odcinkach, w zależności od tego, jak będzie nam to szło. A dzisiaj bardzo dziękuję Wam za wspólną grę w Immortal Fenyx Rising i do zobaczenia już niedługo. Cześć!